Dzień szósty festiwalu. Działo się, działo. Najpierw zobaczyliśmy wspaniałego Wujaszka Wanię według Czechowa Teatru Ludowego w Krakowie, a po nim niespodziewany powrót na dużej scenie Kaliskiego Teatru Daniela Olbrychskiego i Tomasza Karolaka. Zobaczcie sami.
Życie zgubiło swój rytm.
Pan jak nikt z osób, które znam, jest wspaniały. Jak kobieta jest nieładna, to się jej mówi: masz piękne oczy, masz piękne włosy.
Nasz majątek daje nam średnio 2%.
Jestem bardzo zadowolony.
Jakaś rola panu przypadła do gustu? Jakiś aktor czy cały zespół?
Bardziej Soni, nie? Bardziej Soni. Nie? Wyjątkowa.
Jestem pod wrażeniem, więc chciałabym mieć chwilę na przeżywanie.
Nam się bardzo podobało. Już byłyśmy też na paru spektaklach, ale ten robił też duże wrażenie.
Wujaszka Wani, skąd ja znam tę twarz tego aktora?
To już chyba nasz drugi spektakl, gdzie mamy aktora z serialu Ojciec Mateusz. Więc jakby ja tu specjalnie dla nich przychodzę.
Kończy się jak większość sztuk Czechowa. Prawda? Wyjeżdżają, opuszczają, ludzie pracy zostają nadal.
Do Kalisza bardzo lubimy przyjeżdżać, bo to jest fantastyczny festiwal. Zresztą ja już miałem przyjemność odbierać Grand Prix 3 lata temu za Hańbę, więc nie mówię, że nadzieje rosną, bo wręcz przeciwnie, jestem spokojny, ale aura jest tak piękna, że trudno się nie cieszyć z wyjazdów, szczególnie w takie miejsca.
To wspaniały festiwal.
Wspaniały.
Dzisiejszy powrót to jest do tego spektaklu taki był bardzo emocjonalny dla mnie. Kocham ten zespół i byłam tak ogólnie jakby tym poruszona i wzruszona, więc myślę, że 3 godziny drogi do Warszawy jakby będę sobie dochodzić do siebie po tym. Kocham ten spektakl i tak po prostu ciężko się rozstać z nim, o tak, może nie, że
Żeby nie było, że ja nie kocham, żeby nie było, ja też kocham.
To już trzeba się widzów zapytać, czego oni potrzebują.
Tak. A z mojego punktu widzenia to jest tak, że pewnie jakaś równowaga jest potrzebna i pewnie jedno i drugie jest bardzo potrzebne i za chwilę wejdziemy w jakiś projekt pewnie, który będzie totalnie zwariowany, ale pewnie ciut w tym racji jest, że może niektórzy widzowie za tym tęsknią. Zapytajmy ich. Tęsknicie? <laughs>
Orężadę, proszę. Ile płacę?
15 złotych.
Co się panowie tak patrzycie?
Rzadko tu widzimy konie.
Nic dziwnego, orężada za 15 zł?
My kingdom for a horse!
Tylko że to nie jest z Króla Lira.
Nie mam w domu ogrzewania.
No to należało zadzwonić do właściciela.
Należało kupić dom. 20 lat temu kupowało się domy za grosze.
Ale no tato, no, tato!
Nie masz już taty. Będę grał, nawet z zapaleniem płuc, ale będę grał.
No ja bo nigdy dlatego nie powiedziałem, że nie możesz u nas pozostać, tylko nie zadzwonisz, nie zapytasz. Bardzo się cieszę, że ty wracasz na scenę i bardzo się cieszę, że ty będziesz grał. Tyle.
Jesteśmy zachwyceni, zwłaszcza grą pana Daniela. Doskonały warsztat, wielkie wrażenie, musimy ochłonąć.
No, oczywiście spodziewałam się aktorstwa najwyższej klasy. Dylemat dość szybko rozwiązany, zaskakująco nawet bym powiedziała. Absolutnie rozumiem wybór tego spektaklu na te spotkania teatralne.
Bardzo mi się podobało. Pierwszy raz widziałem na żywo Olbrychskiego. Jestem bardzo zadowolony.
Powiem szczerze, że trochę mnie ta sztuka, mówię o spektaklu, o przedstawieniu, o tekście przygniotła. Cholera, przypominało mi to mnie i mojego syna.
Ja jestem prywatnie w dużo lepszej formie niż mój bohater, którego gram.
Grajcie tyle, ile w was dzisiaj jest. Nic więcej.
To, że tu jest Daniel, no to tylko jeszcze zaostrzyło, że tak powiem, mój apetyt, żebyśmy porozmawiali w ogóle o tym, jak my widzimy teatr. I nagle się okazało, że my widzimy go tak samo. Kiedy my podajemy temat, w którym wy się utożsamiacie, to przecież my to czujemy, ta akceptacja, którą wy nas obdarzacie z widowni, ona też nam daje niebywałą energię. Jest coś metafizycznego, przecież to, co się dzieje po pandemii, no ludzie po prostu szturmują teatry, szturmują te teksty, które mówią właśnie o ważniejszych sprawach, ale też te teksty, które dają nadzieję. To, co mówi w finale Daniel, że jest jednak cień nadziei. Chcemy wierzyć, że to się wszystko dobrze skończy.
Ten zawód rzeczywiście, gdy gra się, ma się szczęście grać dobrą literaturę i ma się wspaniałych partnerów, a miałem i do pierwszego, i do drugiego tego tematu szczęście całe życie, to jest czymś przepięknym. To jest za każdym <laughs> razem rodzaj rzeczywiście terapii. I to jest zawód terapeutyczny, bo czasami człowiek jest w strasznym dołku, a jak zagra dobrze napisaną komedię, to raptem jest i na scenie, i nie tylko na scenie, ale schodząc ze sceny, troszkę zdrowszy, mniej zestresowany.
Uwierzcie mi, że ja częściej po premierze tego tekstu biorę mojego syna i mówię kocham cię, no po prostu, no wiecie, kocham cię synu i tak dalej.
To role nas uczą przez całe życie.
Tak, tak, to jest niesamowite.
Koń w aureoli, koń co swawoli, koń, koń łański polski.
A ja co roku do orkiestry Owsiaka licytuję godzinę jazdy konnej ze mną.
Tak. Nie, ale my
Jeśli nie mieliście okazji sprawdzić dotychczasowych spektakli, to możecie ich posmakować w klubie festiwalowym Kontrabas. Finałowy weekend 62. Kaliskich Spotkań Teatralnych przed nami.
Szczerze?
Oczywiście.
Dawno takiego gniota nie widziałem.